Dobrze.
Dzień dobry, w imieniu uczniów Szkoły z Charakterem mam przywitać niezwykłego gościa na śniadaniu z mistrzem, pana Janusza Gołąba.
Dzień dobry bardzo.
Dzień dobry. Jest pan himalaistą, alpinistą, taternikiem i od którego roku życia pan się wspina? To takie pierwsze standardowe pytanie, ale potem już są pytania niestandardowe.
Mniej więcej od 15 roku życia się wspinam. Mniej więcej dlatego, że to wspinanie jeszcze było poprzedzone, zanim do klubu Wysokiego Górskiego w Gliwicach się zapisałem, zgłosiłem się na kurs taternicki, to chodziłem do takiego klubu przy spółdzielni mieszkaniowej, to się nazywało Klub Czarci Żleb. Ja wtedy miałem około 14-15 lat i tam jak gdyby taką samodzielną przygodę z górami praktycznie zacząłem.
Ja tutaj w sieci odnalazłem taki film, który pokazuje pana wejście. To się, nie wiem, czy fachowo to powiem językiem taterniczo-alpinistycznym, na żywca, tak, bez asekuracji na zamarłą turnię. Czy mogę użyć takiego słowa?
Tak, no to tak powiedzmy kolokwialnie, żargonowo mówimy o tym, że to jest na żywca, a tak oryginalnie gdyby w świecie się o tym mówi jako free climbing, czyli taka asekuracja, która jest pozbawiona jak gdyby no, asekuracji.
Bo patrzyłem, jak pan tą ścianę pokonuje, jak taka pchiełka, nie wiem, czy to <laughs> też dobre określenie, ale dlaczego mówię, bo mam tu taką prywatną dygresję, bo byłem młodym człowiekiem, kiedy siedziałem w tym schronisku w Pięciu Stawach w 80 roku i przybiegło paru trochę starszych ode mnie alpinistów czy taterników, ja byłem tylko jako turysta, z wiadomością, że odpadło od tej ściany dwóch chłopaków. I wszyscy w schronisku zaczęli przypominać, że już wcześniej odpadły z tej ściany, co zostało w poezji utrwalone, dwie młode dziewczyny wiele lat wcześniej.
Tak.
To jest taka złośliwa góra, a pan przez nią tak przeskakuje.
Tak, siostry Skotnicówny zginęły na tej ścianie.
Tak jest.
Bez asekuracji już w latach 20. przechodził ją Leporowski. Natomiast, no, powiem tak, to jest temat w naszym środowisku często poruszany, ta wspinaczka bez asekuracji solo. I tutaj mogę tylko tyle powiedzieć, że nie wszyscy mogą ją uprawiać. Żeby tak się wspinać, to wymaga wielu, wielu lat treningów, bo to nie rozchodzi się tylko o to, żeby mięśnie dobrze działały, ale również, żeby, że tak powiem, Ta równowaga psychiczna tej ścianie była odpowiednia. I co ciekawe, przy okazji tego typu przejść bez asekuracji następuje bardzo mało wypadków. W Polsce, z tego co kojarzę, były tylko dwa takie. Ogólnie na świecie liczba wypadków przy tego typu wspinaniu jest no, marginalna w porównaniu właśnie z tą asekuracją, z tą wspinaczką z asekuracją. To wynika z różnych jak gdyby czynników, ale jeszcze raz powtórzę, że tą wspinaczkę taką solo, bez asekuracji mogą robić ludzie, którzy naprawdę mają olbrzymi bagaż doświadczenia. Ja przypomnę, że rok temu film został nagrodzony Oscarem za dokument o Aleksie Honnoldzie, który dokonuje takiego przejścia na słynnej ścianie El Capitan w Dolinie Yosemite w Stanach Zjednoczonych. Warty zobaczenia.
No, tak jak film z panem, warty zobaczenia do pokonania zamarłej turni. Tym bardziej, że dla uczniów starszych klas właśnie ta śmierć pierwszych taterniczek została utrwalona w poezji i ten wiersz pojawia się w programie szkolnym.
Tak.
Natomiast samo przejście, tam niedaleko znajduje się Kozia Przełęcz, na którą wszedł Tytus Chałubiński, ale jak pan tam siedzi u góry, no to ta ściana jest dość mocarna. Czy większe wrażenie i większą trudność techniczną sprawia panu Kazalnica, czy Zamarła Turnia?
Kazalnica raczej, choć i na Zamarłej Turni są drogi bardzo trudne, gdzie oczywiście nigdy bym nie poszedł bez asekuracji, tylko i wyłącznie z asekuracją. Natomiast jednak Kazalnica wydaje mi się, że wymaga no, większego kunsztu. Ona jest stromsza, większa, więc nie bez przyczyny też jest uważana za najtrudniejszą ścianę w Tatrach polskich.
A teraz chciałbym, żebyśmy się przenieśli w inny region. W 2001 roku, jak tutaj sobie wypisałem, przygotowując się do rozmowy z panem, przeniósł się pan nad Wengen do Szwajcarii, gdzie jest taka słynna ściana. I znowu na tej ścianie, o której mam nadzieję, że pan nam słów kilka powie, był taki epizod, że lawina ściągnęła grupę, tym już w przypadku nie taterników, a alpinistów, i jeden człowiek zdobywający tą górę utkwił, a właściwie jego ciało, jego zwłoki utkwiły tam na długi czas, stając się taką złośliwą, trochę nieludzką atrakcją turystyczną. I czym dla pana była ta ściana?
Tak, rzeczywiście. To jest ściana góry Eiger. Ona jest okryta bardzo złą sławą i to też nie bez powodu, dlatego że jest to bardzo duża ściana. Ona ma około 1800 metrów wysokości. Jest uważana za jedną, o ile nie największą w Alpach. Natomiast ona jest dość krucha, to znaczy te skały nie są zbyt stabilne, co stanowi jej trudność. Ta ściana okryła się fatalną, jeżeli się rozchodzi o statystyki, sławą, dlatego że właśnie największa ilość wypadków w Alpach wydarza się na tej ścianie. To jak gdyby nas nie zmobilizowało, żeby tam jechać, natomiast zmobilizowały nas drogi alpinistyczne na tej ścianie, ładne drogi, drogi, które wpisały się w historię w ogóle zdobywania Alp i alpinizmu. Wobec czego jak gdyby każdy taki rasowy wspinacz, alpinista chciałby mieć w swoim zeszyciku i w pamięci potem zapisaną drogę właśnie przebytą na tej ścianie. I to było głównym powodem naszego wyjazdu. Natomiast był jeszcze powód sportowy. Ta ściana nie miała polskiego przejścia zimowego jednodniowego, więc najpierw tam pojechaliśmy właśnie zimą na tą ścianę dokonać do dzisiaj najszybszego polskiego przejścia tej ściany w 23 godziny, a potem jeszcze raz byłem latem powtórzyć taką trudniejszą, już bardziej wymagającą drogę, która biegnie taką prostą linią na wierzchołek, zwaną Direttissima.
No i tutaj nie wiem, czy dobrze sobie wypisałem, tą drogę pan przebywał przez 31 godzin?
Tak. I to było też w tamtych czasach dość śmiałe przejście, dlatego że przed nami najszybsze przejście, przed naszym zespołem z Grzegorzem Skorkiem, najszybsze przejście tej drogi, tej Direttissimy, ono trwało około 4 do 5 dni. Natomiast myśmy postanowili, że pójdziemy w takim stylu, nazwaliśmy sobie to stylem non-stop, bez sprzętu biwakowego. Chwyciła nas noc w tej ścianie. Jak już byliśmy bardzo zmęczeni, to na takiej kazalniczce, małym gzymsie skalnym spędziliśmy część nocy, czekając do świtu. O świcie znowu żeśmy zaczęli się wspinać i około pierwszej w nocy wyszliśmy, kolejnej nocy wyszliśmy ze ściany.
No, to mnie właśnie tu frapowało, trochę uprzedził pan moje pytanie. 31 godzin w ścianie, czy na ścianie, przepraszam, a tu jest jeszcze, czy w to się wlicza choć jakaś krótka drzemka, czy to w ogóle nie wchodzi w rachubę tam?
Tak. Tak, w całości jest to liczone. W całości, razem z tą drzemką.
Ale tak, ale ona jest możliwa <laughs> na tej pionowej ścianie.
Powiem tak, że myśmy byli bez sprzętu biwakowego, jednak to przejście odbywało się w sierpniu, ale w sierpniu na tej wysokości jednak jest zimno, więc w zasadzie taka noc polega na walce z zimnem, na wykonywaniu jakichś ruchów, pajacyków, rękami machaniu, czasami, jeżeli półka na to pozwala, na której się biwakuje, pompek jakiś rozgrzewaniu, ale również takich dżemek, krótkich dżemek, 10-15 minutowych, to w zależności tak naprawdę od temperatury. Ja pamiętam raz w górach Pamiro Ałaju też mieliśmy taką sytuację, akurat tam nieplanowo schwyciliśmy taki biwak, w naszym żargonie to się nazywa kibel i w nocy to była góra, która ma 4100 metrów, czyli wysoka, to i na tej wysokości w pobliżu wierzchołka w nocy byliśmy bardzo ubrani jak do wspinaczki dziennej, a chwyciła nam noc, to w nocy zamarzła nam butelka z wodą, czyli było poniżej zera. Także to, tak jak mówię, no tutaj pokazuje, jak te temperatury się mogą zmieniać od powiedzmy plus 20 paru stopni w ciągu dnia do zera, czy poniżej minusowej temperatury w nocy. Także to spanie jest, że tak powiem, troszeczkę walką o ciepło.
Bo ja tu, jeżeli mogę, to słowo może nie będzie do końca adekwatne, ale miałbym mało cenzuralne pytanie. Mianowicie przypomina mi się taka anegdota, nie wiem, czy dobrze ją zapamiętałem z dzieciństwa, kiedy byłem kiedyś w Tatrach, że jak robiono pierwsze przejścia na Kazalnicy, to jeden z turystów, żeby udowodnić, że był w tym miejscu pozostałej grupie, zostawił prezent fizjologiczny. I jako zaznaczenie tego terenu, że on tam był, żeby im pokazać, że to nie oni będą pierwsi. Czy te rzeczy natury fizjologicznej przy takim wspinaniu na takich ścianach sprawiają poważny kłopot?
I tak i nie. Powiem w ten sposób, że poprzez wytrenowanie, jak gdyby, jeżeli się rano tam załatwimy i mamy jednodniową wspinaczkę, to wydaje mi się, że w ogóle nie ma problemu, dlatego że zapotrzebowanie energetyczne do organizmu jest dużo większe niż powiedzmy na nizinach. Ja powiem dla przykładu w Himalajach na wysokości 5000 siedząc w bazie, nic nie robiąc, jest zapotrzebowanie energetyczne około 10 tysięcy kalorii. W Tatrach po wspinaniu nam zalecają lekarze, żebyśmy zjedli obiad około 3,5-5 tysięcy kalorii. Więc krótko mówiąc, jak się wspinamy, a mamy w plecaku tylko batonik i nie wiem, jabłka się nie bierze, bo za ciężkie, raczej się lekkie rzeczy bierze, jakiś cukierek, no to raczej nie ma potrzeby z tą grubszą rzeczą. Natomiast jest zalecenie, żeby dużo pić, bo to jest bardzo ważne, szczególnie w górach wysokich. I tutaj no, z załatwianiem się, no, czasami jest problem, no wiadomo, jak trzeba, to trzeba. Są rejony górskie, gdzie jeżeli się rozchodzi o załatwianie się w nich, to jest to uregulowane przez lokalne wymogi parków narodowych i tak jest na przykład w Stanach Zjednoczonych na Alasce pod Denali, gdzie wyprawa dostaje takie beczki specjalne, z tych beczek musi się rozliczyć potem po zakończeniu wyprawy. To samo jest w Dolinie Yosemite, dlatego żeby dbać o to środowisko. No bo gdyby każdy tak chciał robić, co chce, no to nie byłoby fajnie.
Byłoby mało przyjemnie. Ale teraz tak, byliśmy w Tatrach, byliśmy w Alpach i dokonuje pan kolejnej niezwykłej rzeczy, która tak działa na wyobraźnię młodych ludzi, jak ta zamarła turnia, jak ściana nad Wengen, czyli jest pan na K2. Czym dla pana jest ta góra? To dla każdego już sama nazwa, to K2 to tak jakby wstąpić na najwyższe trofeum świata alpinistycznego.
No tak, niektórzy koledzy tak mówią, że to jest taki Oscar dla wspinacza. Ja to troszeczkę inaczej też odbieram, bo ja pamiętam, że od najmłodszych lat, jak się wspinałem, to zawsze gdzieś w mojej głowie rodziło się, że chciałbym chodzić po górach, wspinać się na nie, na takie, my to nazywamy szklane góry, czyli o takich idealnych kształtach, prawda? I ta K2 jest taką górą. To jest taka piramida po prostu, tyle że olbrzymia, po prostu gigantyczna. Nie bez powodów też K2 jest uważany jednak za najtrudniejszy technicznie ośmiotysięcznik z wszystkich i to wynika też z jej kształtu, dlatego że te ściany są bardzo strome, zmierzające w kierunku smukłego wierzchołka, więc po prostu no, dla każdego gdzieś, no, oczywiście ważna też jest historia, dlatego że my taternicy wszyscy jesteśmy, to nie jest tak, że ja w pewnym momencie zacząłem się wspinać i budowałem tą historię. Nie, ja jestem spadkobiercą tej historii, którą budowali moi wszyscy poprzednicy, wspaniali i czytając ich książki też się rodziło gdzieś marzenie takie związane z tymi górami najwyższymi, no a K2 jest taką perełką w tych górach. Także tak to wyglądało ta droga moja na K2, że to gdzieś się rodziło po prostu w marzeniach.
Ale samo zdobycie szczytu jak długo trwało?
No tak, w dzisiejszych czasach ja powiem, że jak nastąpiło pierwsze zdobycie tej góry w 1954 roku Włosi, to oni spędzili tam łącznie z podróżą 3 miesiące, musieli założyć aż 9 obozów pośrednich i udało się wejść. Dzisiaj to troszeczkę inaczej wygląda, dlatego że świadomość jak gdyby tej wspinaczki, technika jest lepsza, sprzęt jest lepszy. Nam bez tlenu jak gdyby cała wyprawa zajęła, to znaczy bez tlenu, nie posługując się tlenem w trakcie wejścia. Cała wyprawa powiedzmy od Z Gliwic do Gliwic, od domu do domu zajęła półtora miesiąca, natomiast samo działanie na górze to jest około miesiąca. W dzisiejszych czasach zakłada się tam 4 obozy pośrednie, no i z tego czwartego następuje ten atak szczytowy i nam się udało. Dla ciekawości powiem, że weszliśmy dokładnie w 60. rocznicę pierwszego wejścia, 31 lipca 2014 roku, było 60. rocznica wejścia. Przy czym ja byłem na wierzchołku o godzinie 10:45, 11, a pierwsi zdobywcy byli bardzo późno wieczorem, co na tamte czasy też było niesamowitą rzeczą, bo byli o godzinie 18.
Jaka była różnica, jakie było przewyższenie między tym ostatnim czwartym obozem a wierzchołkiem szczytu i jaką różnicę wysokości musiał pan pokonać?
To jest 800 metrów i tutaj powiem tak, że dla Was taką informację, że wydaje się, że 800 metrów przewyższenia to jest bardzo niewiele i rzeczywiście w Tatrach jest to niewiele. Każdy młody człowiek czy starszy człowiek sprawny pokonuje w ciągu jednej wycieczki parugodzinnej takie przewyższenie. Natomiast w Himalajach to już jest bardzo dużo, dlatego że jak my to w żargonie mówimy, każdy krok jest okupiony 20 oddechami albo 200. To już tam trzeba się jak gdyby psychicznie, psychologicznie motywować do wykonania następnego kroku. Jest to dość dużo. Bardzo sprawny jak gdyby alpinista pokonuje około 100 metrów przewyższenia w ciągu godziny, ale to naprawdę bardzo sprawni i nie jest dużo takich ludzi, którzy w ten sposób tak szybko potrafią się poruszać. Mówię tutaj oczywiście o działaniach bez wspomagania się aparatem tlenowym.
800 metrów takiej drogi piekielnej, żeby wejść na szczyt o godzinie, jak pan powiedział, koło 11.
Tak.
Biorąc pod uwagę, że ten dobry wynik to jest 100 metrów na godzinę, to licząc tak na spokojnie musiał pan wyruszyć 8 godzin wcześniej.
Tak, ale nam to dłużej zajęło, tam z różnych powodów, więcej to trwało. Myśmy byli na szczycie ataku szczytowego, wyszliśmy o godzinie mniej więcej 23, 24. Także to trochę wiele, wiele godzin trwało.
No właśnie, no więc jeżeli jeszcze tak to przyjąć, to jest to absolutnie nocna wędrówka i w bardzo, bardzo niebezpiecznym terenie. Czy ten teren wcześniej jest jakoś poręczowany, czy jest w jakiś inny sposób możliwość zabezpieczenia się przed czymś nieprzewidzianym?
A więc Ta taktyka wyjścia takiego nocnego jest podyktowana w tym, żeby mieć dużo czasu na powrót, bezpieczny powrót, żeby powrót nie odbywał się w momencie tego zmęczenia już. Statystycznie też najwięcej wypadków się dzieje w trakcie schodzenia, a nie wspinaczki do góry, więc tu sobie dajemy czas, żeby wyjść jak najwcześniej. To jest podyktowane również tym, że na takiej wysokości, na wysokości, gdzie jest ostatni obóz, 7800 metrów, to jest już tak zwanej śmierci wysokościowej, tam się do tej wysokości nie da zaadaptować organizmu, nie da się zaaklimatyzować, tam tylko można krótkotrwale przebywać. I również na tej wysokości występują problemy ze snem. Wobec czego lepiej wykorzystać tą noc do właśnie szybkiego wyjścia i najczęściej te ataki się tak zaczynają. Może nie tak jak my o 23, natomiast najczęściej się wychodzi koło drugiej w nocy, trzeciej, czwartej nad ranem. Natomiast wtedy się na wierzchołku jest też odpowiednio później, koło 14. Myśmy mieli idealną sytuację, bo byliśmy, no ja byłem wcześniej na wierzchołku bardzo, miałem bardzo dużo czasu na powrót. Jeżeli się chodzi o rozpoznanie terenu, tam akurat na K2 jest jedno techniczne miejsce i nie ma takiej praktycznie możliwości, żeby pójść wcześniej to zobaczyć. To by za dużo wysiłku kosztowało. Jedynie znamy to z opisów takich technicznych, ewentualnie z filmików dostępnych na YouTube. I przy czym ten teren w kopule szczytowej nie stanowi jak gdyby problemu technicznego na tej górze. Te problemy są dużo niżej na tak zwanej czarnej piramidzie i tam rzeczywiście są takie elementy, że my zakładamy te liny, wracamy do bazy, potem wchodzimy wyżej, znowu zakładamy te liny, rozpoznajemy teren i tam są te kluczowe trudności techniczne. Natomiast w kopule szczytowej to jest głównie problem z brakiem tlenu, bo to jest jednak 1/3 atmosfery, którą tutaj na dole oddychamy.
Ale tak, tak jak pan wspomniał, kilka godzin zdobywania nocą szczytu, ile godzin schodzenia do bezpiecznego miejsca? Czy to się też schodzi do obozu czwartego, czy się próbuje zejść niżej, gdzie się już można spróbować jakoś w bezpieczny sposób zasnąć?
A więc tak, najbezpieczniej byłoby zejść do obozu trzeciego. Tam już jest naprawdę bezpieczniejszy nocleg. Ten obóz trzeci jest na wysokości 7400 i jeden z naszych kolegów, Bojan Petrow, Bułgar, który z nami uczestniczył w tym ataku, udało mu się tak zejść. Natomiast mi się udało o godzinie 13 dotrzeć do obozu czwartego, natomiast jeden z naszych kolegów Kaczkan, on jak gdyby później był na wierzchołku ode mnie, był dopiero o 15 i wrócił do tego obozu czwartego około 20, więc to było już za późno, żeby schodzić, a musieliśmy czekać. Wobec czego spędziliśmy jeszcze jedną noc w obozie czwartym i to jest taki standard. Najczęściej tak ludzie robią, że śpią jeszcze tam wysoko i dopiero następnego dnia schodzą. I to zejście następnego dnia, jak dla nas trwało jeden dzień, około 12 godzin żeśmy schodzili. Natomiast dla nas wspinaczy sprawnych, bo jak gdyby my jesteśmy w Związku Sportowym, w Polskim Związku Alpinizmu, jesteśmy wytrenowani, wyszkoleni, natomiast trzeba też mieć świadomość, że współcześnie w góry wysokie wyjeżdża też dużo ludzi, którzy jak gdyby, jak my to nazywamy, uprawiają taką turystykę, kwalifikowaną turystykę wysokogórską z asystą szerpów, czyli ludzi, którzy ich prowadzą, prawda? No to wtedy takie zejście o wiele dłużej trwa, 2-3 dni.
Mhm. Mhm. No, na koniec naszej rozmowy zostawiłem takie chyba najbardziej smutne pytanie i nie wiem, czy mi w ogóle wolno o to spytać, ale dla tych wszystkich młodych ludzi, których góry fascynują, to poza tą niesamowitą przygodą i pozytywnymi emocjami czasami zdarzają się rzeczy, których się przewidzieć nie da. I taka rzecz spotkała pańskiego chyba najbliższego przyjaciela, jeżeli chodzi o wspinanie, właśnie wspomnianego tu już pana Grzegorza Skorka.
Tak. Oczywiście, że możemy o tym rozmawiać, nawet powinniśmy. No tutaj trzeba mieć świadomość, że góry to jest jednak taka przyroda nieożywiona, to jest jednak skała i lód, często bardzo stroma, co już pokazuje te niebezpieczeństwa. Ja po tym wypadku z Grzesiem miałem długą przerwę, że nie wyjeżdżałem w góry wysokie. Owszem, jeździłem do nas na Jurę Krakowską, Częstochowską w Tatry, ale w góry wysokie jakoś potrzebowałem po prostu czasu, żeby po prostu ponownie nabrać na to ochoty. Powiem tak, no owszem, można powiedzieć, że więcej ludzi na drogach ginie niż w górach, no bo taka jest prawda. Natomiast te śmierci w górach uderzają w nasze środowisko bardzo mocno, bardzo mocno. No to co też pokazuje, że ja przez 8 lat jednak potrzebowałem 8-letniej może przerwy od tych gór najwyższych w ten sposób, bo bardzo żeśmy to przeżywali. Natomiast powiem, że tak, że alpinizm, już nie pamiętam przez którego ministra kultury, chyba Zdrojewskiego, nie pamiętam którego, był już uznany, że jest częścią jak gdyby dziedzictwa kulturowego Polski, co mnie osobiście bardzo cieszy, bo tak jest mniej więcej postrzegany w krajach alpejskich alpinizm. Tam prawie każda rodzina ma książkę dotyczącą właśnie Eigeru, zdobywania innych gór w swojej biblioteczce.
My generalnie jesteśmy krajem nizinnym, ale bardzo się cieszę, że został dostrzeżony ten aspekt, bo jednak polscy wspinacze są rozpoznawani na całym świecie. Jesteśmy jak gdyby takim nośnikiem naszej flagi i powiem szczerze, że gdzie nie byłem, a byłem w wielu państwach, na wielu kontynentach, czy pojadę na Grenlandię, czy byłem w Ameryce Południowej, czy w Azji Mniejszej, w Azji Środkowej, gdzie nie powiem, że jestem z Polski, jestem alpinistą, to wszyscy, o tak, to kurde, jesteście w porządku, jesteście mocni, silni i w ogóle często też dochodzi do takich, powiedzmy, jak z lokalną społecznością organizację karawany. To nam Polakom jest bardziej łatwiej tą zrobić, tą karawanę, dogadać się z lokalną społecznością, dlatego że nas bardzo szanują, polskich alpinistów tam. Bardziej niż jakieś komercyjne wyprawy z innych krajów, co mnie bardzo cieszy. Więc chciałem powiedzieć, że pomimo tych śmierci, to alpinizm jest tą wartością dodaną w górach. Bo tak te góry, to jest jak gdyby alpinizm najbardziej subtelnym, uważam, sposobem obcowania z górami, więc jest to olbrzymia wartość dodana dla całego naszego społeczeństwa.
Ja mam jeszcze takie naprawdę już chyba ostatnie pytanie. Ono dotyczy właśnie tych zdarzeń z 2004 roku, bo pan tam osobiście też przeżył, z tego co gdzieś udało mi się znaleźć, parę lawin, chyba 3.
Tak.
I dla tych dzieci, które gdzieś jeżdżą na nartach, nawet zobaczenie jakiegoś takiego małej lawiny, czy małego takiego zsunięcia śniegu, to już budzi lęk i trwogę. A co dopiero w takich wysokich górach, prawda, przeżycie 3 takich lawin, czy one były pyłowe, z masą mokrego śniegu, jakby je można było po tym czasie
No tak. Więc to był problem, no olbrzymi tam dla mnie. Lawina jest, to jest tak, że najczęściej się zabezpieczamy przed takimi jak gdyby niebezpieczeństwami obiektywnymi. Po prostu potrafimy rozpoznać teren, w którym może ta lawina jak gdyby się wyzwolić. Natomiast jak się wisi w ścianie już dłużej, nie ma się jak gdyby wyboru, czy w prawo, czy w lewo, a ona leci z góry, no to niestety no trzeba to jakoś przeżyć. Ja miałem dwie, to nie były typowe lawiny takie, które się zsuwają po stoku, to były tak zwane lawiny pyłowe. To jest, wygląda to w ten sposób, tak jakby na pionowej ścianie wyrzucić śnieg i on się zmienia w pył i leci taka chmura białego pyłu. Te lawiny mają bardzo szybką prędkość, szybszą niż te zsuwowe. One jak gdyby uderzenie w samego wiatru, tego podmuchu już jest bardzo dotkliwe i z tym miałem problem. No a więc no na pewno jest to bardzo nieprzyjemne przeżycie. To była tak jak To była lawina pyłowa, która to jak gdyby chmura pyłu pędzi na człowieka i ta chmura pyłu wywołuje bardzo duży wiatr i takie podciśnienie, nawet jak już spadnie, więc to jest takie szarpanie się na wietrze. Zupełnie inaczej wyglądają lawiny takie, powiedzmy, zsuwowe na stokach i one tak naprawdę są bardziej niebezpieczne, bo w tamtych lawinach tych zsuwowych dochodzi niekiedy do zasypania jak gdyby człowieka, więc tak to wygląda.
No cóż, kiedy następna wyprawa w góry?
No w tej chwili mamy taką sytuację pandemii, która panuje i to tak naprawdę te wszystkie plany są teraz gdzieś cofnięte. No oczywiście dla treningu jakiegoś to będę się wspinał w Tatrach i pewnie w Alpy pojadę latem, o ile będzie to możliwe.
Mhm. Ale w te najwyższe góry jeszcze pan planuje gdzieś wyruszyć?
Tak, mamy pewne plany dotyczące najwyższych gór. Dotyczą one raczej uprawiania alpinizmu, czyli wspinania się, niż wchodzenia starymi drogami pieszych zdobywców. Planujemy takie wyprawy również zimowe.
No to w takim razie w imieniu uczniów Szkoły z Charakterem trzymamy kciuki, żeby wszystko się skończyło jak najlepiej, żeby i pandemia w miarę szybko ustąpiła i żeby pan zawsze mógł te ciepłe komplementy wysłuchiwać od innych alpinistów, innych himalaistów, którzy będą mówili, że należy pan do tego Dream Teamu, który pan także współtworzył. Za co dziękujemy.
Ja również dziękuję bardzo i serdecznie Was pozdrawiam z Kościeliska, spod Samiuckich Tater.
Dziękujemy, wszystkiego dobrego, kłaniamy się nisko.
Kłaniamy się.
Wszystkiego dobrego.